W 2013 roku PGE Skra zagrała z CBL Polonią Londyn. W roku ubiegłym do Bełchatowa przyjechał Arkas Izmir. Tym razem start nowego sezonu poprzedzi spotkanie z warszawską Legią.
W poniedziałek zagramy mecz sparingowy z drużyną Legii Warszawa, na dzisiaj klubem próbującym odbudować swoją markę. Sama marka Legii jako Legii jest przecież wszystkim znana, z dużymi tradycjami siatkarskimi. Klub, który próbuje reaktywować, czy reaktywował swoją sekcję. Wyszliśmy naprzeciw tej inicjatywie, by pomóc również Legii Warszawa w odbudowaniu i przypomnieniu przede wszystkim na mapie siatkarskiej Polski, że taki klub istnieje.
Dla fanów siatkówki będzie to pierwsza okazja, aby zobaczyć cały zespół PGE Skry w akcji.
Rozegramy mecz z Legią. Na pewno mecz taki troszeczkę, można powiedzieć, historyczny, no bo Legia Warszawa to jest też nie tylko piłka nożna, ale no, dosyć bogata historia, jeżeli chodzi o siatkówkę. Ten zespół na pewno nie prezentuje teraz takiego poziomu jak kiedyś, natomiast sama nazwa bardzo brzmi poważnie i myślę, że w lekko też w formie takiego sprawdzianu, ale też żeby wszyscy się dobrze bawili, zagramy z Legią.
Wielokrotni mistrzowie Polski PGE Skra kontra ośmiokrotny mistrz Polski, pięciokrotny triumfator Pucharu Polski, siatkarska Legia Warszawa. Ten mecz już 26 października w hali Energia. Patronem medialnym wydarzenia jest Telewizja Kablowa Bełchatów.